Yo, siemanko, witam was bardzo serdecznie w moim kanale. Dzisiaj ze mną jest moja siostrzyczka Wiktoria, nie wiem gdzie ona jest, bo ona jest gdzieś dalej.
Patrzcie, ja Patrz!
Ona płynie wodą, a ja jestem tutaj.
No bo wszystko...
Odrodziłam się blisko, bo yy, blisko wioski.
No a ja może teraz na dzień możecie na serwerze mieszkać.
Znajdziemy się, spokojnie, spoko, spokojnie się znajdziemy. Ej, zgubiłam blok dirtu. Aha, dobra, fajnie.
A patrz, co ja mam.
Bo ty nie jesteś na moim.
Jestem na twoim
Czemu masz tyle rzeczy? Mamy łóżka wszędzie w wiosce. Zobaczymy jeszcze coś tutaj mamy.
O!
Czemu tu jest łóżko? Czemu tu jest łóżko? Jest lawa.
Co?
Jest ten. Jest skrzynka. Dobra, to zostawię.
A patrz, co ja mam.
A w skrzynce, a, bieda. Trzy jabłka, a yy, przed odcinkiem sobie załatwiłam mam jakieś tam drobne rzeczy.
Patrz, a ja jestem bogata.
Co? Co?
Tylko nie mogę znaleźć ami i...
Yy, I to jest podróbka Minecrafta jak coś, ponieważ no, jeszcze nie ściągnęłam sobie.
Pływam koszyk i nie umiem znaleźć miasta.
To jest wioska. Zbieramy sobie ziemniaczki. Mamy już dwanaście. To są niewygodne. No to zbieramy ziemniaki. O kurde.
A mi?
Zawiesiło mi się coś przez chwilkę, dobra.
Mami? Nie mogę znaleźć wioski. O!
O, tutaj
Jest zachód słońca.
u mnie nie. Ty nie jesteś chyba na moim.
Jestem.
Mamy dwadzieścia dwa ziemniaczki.
Manda, poszukasz mnie?
Mamy pochodnie, to jest okej, to jest spoczko, ponieważ mamy pochodnie.
Ja jestem głodna.
Później sobie zbierzemy chlebek. Też byłam Wiktoria, tam się odrodziłam. No i mamy mur, bo już zaczęłam budować. Po, e, przed odcinkiem zaczęłam on budować sobie.
Może ty masz tak, że ty mieszkasz w takim domu, co? Może ty zakończyłaś tak, że... Weszłam przecież na twój serwer. Weszłam!
A no teraz jesteś.
Hmm, nie mogę.
No nie wiem.
Ja już śpię. Zapomniałam, że się nie położymy. Dobra, Wiktoria. Albo wyjdź z gry, albo, i, albo znajdź mi wioskę. My sobie oświetlimy mój domek, bo przez chwilkę tutaj zamieszkamy, ale mam dużo pochodni. Już nie mam.
Czy masz, czy masz? Mam sześćdziesiąt cztery.
Dwa piaski. Się robi ciemno, to...
Jakbym znalazła twoją wioskę.
No.
Jakaś góra tam jest.
Dobra, bo ja chcę iść spać, Wiktoria.
Ale ja nie mogę się utopić.
Mamy dwa.
Wejdę na tą górę na razie.
Pójdziesz spać. No więc my idziemy spać. O, Wiktoria niedawno wyszła z gry.
Tak. <laughs> A mogę już pokazać, jak widzą, jak grasz u mnie?
Cicho. Ale musimy być u mnie na razie. Nie będę zmieniała w trakcie tego na serwera. Zobaczymy, może któryś, może inny domek sobie weźmiemy. Mamy już pierwszy level. Uuu.
To jest jakieś serduszko. No jak kraciłam?
O kurde, nie, przez przypadek się zagalopowałam i tutaj zniszczyłam. Dobra.
Ej, patrz!
Tutaj są schody.
Chyba znalazłam!
Podobudowałam. Kradnę łóżko.
O matko!
Co, Monisiu? Piździsiu? Kalarusiu?
Nie, nie ma topera.
Tutaj będę miała.
Chciałem też kartę babcia?
Manda! Patrz!
Stanów.
Albo tu.
Stanów.
Manda!
Jak się zastanowisz, to kiedyś podejść sobie na
Może się spotkamy?
Nie może, może.
tyle. Że wirus Stachem do tej Rutkowskiej resztę to.
A co mnie to kurwa obchodzi? To ja kurwa babka kurwa, ponabijecie wszystko, co kurwa zobaczycie.
Nie wiem, co ja tu robię, ale okej.
No już babkę interesowało, że sąsiadka chyba na krewę poszła od faceta i nie ma, i nie ma pieniędzy. Mówię, a co mnie to kurwa?
Dobra, zrobiłam
Ja też się
Jak facet...
dwupiętrowe.
nagrywam.
Zro...
Jak facet dał, to...
Wiktoria, cicho. Zrobiłam dwupiętrowe dwie łóżka. <laughs> Fajnie to wygląda.
No nie miała akurat pieniędzy, może to miała.
Tu będzie moje.
Manda, jak niszczysz ten piasek, to będziesz miała fajnie.
Nie no.
Będą łóżka wisieć.
A było nas trzech. Każdy z nas inna krew, ale jeden przykręcał nam też.
Dobra. Tato! Ja nagrywam. Tutaj, będziemy tutaj, mi się podoba.
Amandy! Pomóż!
Nie wiem, czy tak.
Amanda, help! Amanda.
Tak szybko Wiktoria się nie zobaczymy, bo to jest...
Nie.
Ja przed odcinkiem, ja niedawno zatrzymałam i zrobiłam sobie łóżko, bo trochę z tego było roboty, bo mi się nie udawało.
Amanda?
Musiałam znaleźć dobre miejsce, żeby jak się odrodzę, to żeby tam. I idziemy szukać Wiktorii, tylko najpierw musimy się przespać, bo zginiemy i się tutaj nie odrodzimy.
Amanda? Przecież ty spałaś się jeden noc.
No ale zepsułam łóżko.
Moment.
Jak zniszczysz?
Mm.
Pamiętajcie, ludziska, jak zniszczycie łóżko, a będziecie na serwerze na serwerze.
Żeby nie można było wyjść za płot. Wiktoria, to jest wiadomo, no. O kurde, tutaj będzie trochę brzydki ten mur.
No po co ja znalazłam?
Jednak robię tak.
Jestem takim o lesie.
Dobra.
Może pokaż ludziom, jakim lesie.
Bo nie będą ciebie widzieć.
No tak, ale zobacz. Ale zobacz, jakim lesie.
Aha, no.
W jakim lesie jestem.
Wiktoria, jesteś blisko chyba mnie. O kurde.
Ja szukam, ale nie mogę znaleźć. Trochę mam diamentów.
Jak nie masz.
Zbierałam sobie z jaskini. Zrobiłam sobie skilofa.
E, nie mamy jeszcze kilofa, to idziemy. My drzewa, nie jestem głodna. My nieraz graliśmy na modach, ale już nie gramy. Ponieważ, no, to się trochę nie za bardzo podoba.
Dobra.
Więc nie gramy już na modach.
Z tych około dwudziestu tysięcy osób, które zachorowały, ponad czterdzieści procent już wyzdrowiało.
Zatrzymam na razie zaraz.
To jest powyżej tej statystyki, jeżeli patrzymy na statystyki ogólnoświatowe.
Manda, zobacz na mnie.
Cicho. Cicho, Wiktor. Wiktoria.
Ale
Jeśli chcecie więcej filmów z Wiktorią, to piszcie. Bo możemy jeszcze nagrywać ma e, Robloxa.
A ja mam Robloxa.
E, znaczy ona nie ma, to ci ściągnę.
Nie ściągaj mi Robloxa.
Mm.
Nigdy w życiu mi nie ściągajcie.
A, przecież ja już mogę coś z tego zrobić.
A czekam, mogę powiedzieć tym widzom, co oglądają?
Mm, mm. Jeden crafting.
Mogę coś powiedzieć widzom?
No.
Bo jak będziecie mieli Robloxa i tam będą takie rzeczy, że płatne, nie klikajcie, bo będziecie mieli zero groszy, bo wtedy będzie jakaś taka książeczka i będziecie musieli płacić, będziesz musieli.
Dobra, Wiktoria.
Mm. O, trójaczek.
Na pewno ki kilo na kilo mi nie
Muszę zjeść coś. Dam trójeczkę. Dam trójeczkę.
I na kilof. Dobra, no to mamy wszystkie rzeczy takie podstawowe.
Manda. A z czego się robi może kilof kamienny?
Mm. Z kamieniem.
Pa, patrz. Patrz. Patrz, ile mam rzeczy.
No tutaj, dobra.
Manda, patrz, ile mam rzeczy.
No, grzybki nazbierałaś, halucynki. Dobra, zbieramy nadal drzewo.
Jakiego chemika? Tego?
Widzieliście, na naszych oczach się trawa zrespiła chyba. Nie wiem, czy widzieliście, ja to widziałam.
<laughs>
O kurde, zepsułam coś.
Dwa miesiące temu, w marcu, mniej więcej o tej porze, dwadzieścia osiem procent firm mówiło, że będzie musiało zwalniać pracowników.
Mm.
Dzisiaj to jest osiem procent.
Dziękuję. Dałeś mi mięso? Dał. Bo nie każdy daje w tym, w tej podróbce. Ogółem to jest fajna gra. Tylko że ja mam wyznaczony...
A co ja mam?
Wiktoria, ja mam wyznaczony limit czasu.
Sytuacja firm się stabilizuje.
dwanaście minut i już dziewięć nagrywamy. No. Więc dzisiaj tylko znaleźliśmy od razu wioskę.
No, a ja nie mam.
Tą serię będziemy jakoś nawiązywać. Piszcie, jak będzie się nazywać. Mogę ją nazwać um, neonkowo, nie, neonkowo to ma neon. Nie wiem. Nazwiemy jakąś tam naszą wioskę.
Może nazwać, może nazwę Amikowo.
Mm-mm.
Może Widzokowo. Tam będą widzi.
Pierwszy komentarz pod tym filmem, znaczy pierwsza łapka, to nazwę to no to po prostu moja wioska. Pierwszy komentarz i tak będzie się nazywała moja wioska. Piszcie w komentarzach. Ja, ja nie mam pomysłu, więc to będzie pierwsza część już.
A wiesz co, Ami? Menda, wiesz co? Wiesz co, Ami?
Co?
Bo ja sobie tak gra- nagrywałam, nie?